Bogdan Zalewski, kłaniam się nisko. Witam wszystkich słuchających obu naszych stacji. Moim gościem jest Przemysław Czarnek, poseł Prawa i Sprawiedliwości, były minister edukacji i nauki. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, kłaniam się Państwu.
Wybory samorządowe to jest kolejna nauczka dla Prawa i Sprawiedliwości?
A dlaczego pan tak twierdzi? Wygraliśmy je i to rzeczywiście w sposób mało spodziewany jeszcze miesiąc temu czy 3 miesiące temu. W Sejmiku Województwa Lubelskiego zwiększyliśmy swoje posiadanie według wyników sondażowych. Utrzymaliśmy władzę według wyników sondażowych w kilku województwach, chociaż Platforma wieszczyła, że być może będziemy rządzić tylko w jednym sejmiku. W wielu gminach i powiatach, jak otrzymujemy informacje, zmiażdżyliśmy konkurencję, nasi kandydaci wygrywają. W związku z tym naprawdę to jest zwycięstwo Prawa i Sprawiedliwości.
No wszyscy mówią, że to zwycięstwo danej partii, ale no niewielka wygrana w sejmikach wojewódzkich nad Koalicją Obywatelską przy dobrym wyniku trzeciej drogi i trochę gorszym Lewicy. To nie jest dobry prognostyk chyba, prawda?
Panie redaktorze, 47% w województwie lubelskim dla PiS-u, 19% dla Platformy, 15% dla Trzeciej Drogi. No to jest miażdżąca przewaga Prawa i Sprawiedliwości, naprawdę.
No każda pliszka swój ogonek chwali, pan chwali Lubelszczyznę, to oczywiste.
Nie, ale to są fakty, to są fakty, to są fakty.
Przemysław Czarnek, poseł Prawa i Sprawiedliwości jest moim gościem. Od tej chwili jednak wyłącznie w Radiu RMF24. Polecamy stronę RMF24 i aplikację RMF On. Za chwilę zapytam o szklane sufity. Zapraszam, Bogdan Zalewski. Panie profesorze, prezes Jarosław Kaczyński zadowolony, mówi o dziewiątym zwycięstwie, cytuję Marka Twaina, wiadomość o mojej śmierci jest cokolwiek przedwczesna. Politycznie nie osiągnął już kresu możliwości jednak?
Absolutnie nie. Zobaczcie Państwo, że według wyników sondażowych mamy lepszy wynik niż w 2018 roku, kiedy byliśmy na fali. Po 100 dniach rządu Tuska, który robił wszystko, żeby odciąć nas od elektoratu, wygasił TVP Info, wygasił telewizje regionalne na długi czas. Rzeczywiście doprowadził do łamania konstytucji i prawa w wielu obszarach i to tak rzeczywiście spektakularnie można powiedzieć. Wydawało się, że jesteśmy miażdżeni przez Platformę Obywatelską. Tak się wydawało Tuskowi. Zapowiadał, że będziemy rządzić co najwyżej w jednym sejmiku województwa. Tymczasem wynik wyborczy jest taki, że wygrywamy o 2 punkty procentowe z rządzącą Platformą Obywatelską. Mamy bardzo słaby wynik Trzeciej Drogi, bo PSL w 2018 roku zdobyło 1 punkt procentowy mniej głosów niż dzisiaj razem z Hołownią, więc jest to katastrofalny wynik PSL-u i Hołowni.
No 15,2% to jest niezły wynik trzeciej drogi, przyzna pan.
13. W skali ogólnopolskiej 13. W województwie lubelskim 15, co jest gorszym wynikiem niż w 2018 roku. Samodzielnie osiągnęło PSL. Dzisiaj z Hołownią ma gorszy wynik niż z PSL-em. No, trzeba na to zwrócić uwagę. Tymczasem Prawo i Sprawiedliwość uzyskuje 34% głosów w skali całego kraju. Według wyników sondażowych. Te sondażowe wyniki były gorsze w 2018 o 2 punkty procentowe. W województwie lubelskim zwiększamy stan posiadania. Rządzimy bezapelacyjnie na Podkarpaciu, na Podlasiu, prawdopodobnie w Małopolsce Świętokrzyskim. Nikt się tego nie spodziewał, panie redaktorze, jeszcze parę tygodni temu.
No wspaniała, euforyczna atmosfera zapanowała u pana. A wygląda na to, że...
Co więcej, panie redaktorze, jak wynika z tych sondażowych danych, jeszcze nie mamy pełnych danych, wygrywamy również w większości powiatów województwa lubelskiego.
Mhm.
To jest wielki sukces.
Mhm. Pan się skupił na tej Lubelszczyźnie, ja też się skupiłem właśnie na tym wyniku trzeciej drogi, a wygląda na to, że zarówno Prawo i Sprawiedliwość tak ogólnie w kraju, jak i Koalicja Obywatelska zresztą osiągnęły chyba swój pułap, nie sądzi pan? Te 30, ponad 30% poparcia, to jest no ani deka wyżej.
Myślę, że to jest, patrząc na wyniki, no, trzeba to porównywać, patrząc na wyniki z 2018 roku, zwiększamy nasz stan posiadania, jeśli chodzi o wyniki te ogólnopolskie. Proszę zwrócić uwagę, że do 2018 roku Prawo i Sprawiedliwość rządziło tylko w jednym sejmiku na Podkarpaciu. Od 2018 rządziło w 6 sejmikach. Dziś prawdopodobnie będzie rządzić w 5 sejmikach. Zobaczymy, jak się ułożą koalicje. To rozmawiamy.
No właśnie, to jest ciekawe. Rozmowy koalicyjne, bo pan już wcześniej rozpoczął rozmowy z Konfederacją i z Polskim Stronnictwem Ludowym na Lubelszczyźnie.
Tak.
Z jakim skutkiem? Pomimo tego dobrego wyniku Prawa i Sprawiedliwości na Lubelszczyźnie.
Bardzo dobry. Ja mam nadzieję, że pomimo tego, że mamy bezwzględną większość w sejmiku województwa, jak wynika z sondażowych wyników, bo mówmy dalej o sondażach, a nie o końcowych wynikach, mam nadzieję, że Konfederacja zdobędzie 1 czy 2 mandaty i będzie z nami w koalicji. Liczę również na współpracę z kolegami z Polskiego Stronnictwa Ludowego. Nam się tu na dole dobrze rozmawia.
Mhm. Przyciągnął pan już jakichś kolegów, ludowców?
To jest trudno powiedzieć, kogo ma przyciągać, bo jeszcze nie wiem, jakie są ostateczne wyniki głosowania na radnych. Natomiast ogólnie z strukturami Polskiego Stronnictwa Ludowego tu w województwie lubelskim rozmawialiśmy już od dobrych kilkunastu tygodni i mamy świadomość tego, że jesteśmy skazani na współpracę. Mimo że mamy, powtarzam, bezwzględną większość w Sejmiku Województwa Lubelskiego.
Mhm.
Tak jest Prawo i Sprawiedliwość.
Mhm.
Rozmawia ze wszystkimi, którzy chcą rozwijać to województwo, a to województwo rozwija się na skalę dotąd niespotykaną w historii Polski.
A jak Prawo i Sprawiedliwość może w ogóle poszerzyć swoją bazę, no, która jest konieczna, by powrócić do władzy?
To proszę zwrócić uwagę, że chociażby w grupie najmłodszych wyborców od 18 do 29 roku zwiększyliśmy nasze poparcie o aż o 7 punktów procentowych i zbliżamy się do Koalicji Obywatelskiej. My to robimy. Jeździmy, spotykamy się z ludźmi. W zasadzie w tej kampanii wyborczej samorządowej tylko Prawo i Sprawiedliwość na taką skalę spotykało się na spotkaniach w poszczególnych wioskach, miasteczkach, miastach i to z tłumami ludzi. To świadczy o tym, że ludzie zaczynają otwierać oczy i widzą, że siepacze Tuska i Bodnara nie mają szans rozwijać Polski.
A jaką wy macie ofertę dla młodych ludzi oprócz takich epitetów?
To pokazują te wyniki samorządowe. Ale jak to, jakich epitetów? Rynek pracy, na którym mam...
O siepaczach.
Rynek pracy, na którym mamy najniższe w historii bezrobocie, inflacja, którą zdusiliśmy z poziomu putinflacji do celu inflacyjnego, najniższe podatki za czasów...
A Koalicja Obywatelska mówi, że to ona zdusiła, bo to za ich rządów jest tak nisko.
Ale no, panie redaktorze, mówimy o tym, co mówi Koalicja Obywatelska, czy mówimy o faktach? Otóż to jest mniej więcej tak, jak powiedział pan premier Morawiecki. Tusk wyszedł na 93. minutę meczu, nie dotknął nawet piłki, a następnie pierwszy pobiegł do kibiców, powiedział: wygraliśmy. No nie. Prawda jest taka, że to myśmy zdusili tą inflację, to myśmy doprowadzili do najmniejszych w historii podatków. Oni podnoszą podatki, młodzi to widzą. To Platforma Obywatelska podnosi podatki, choćby ten podatek VAT na żywność, a tylko to jest jeden z niewielu podatków, jeden z wielu podatków, które są podnoszone i wielu opłat, które są podnoszone.
Czyli podatki to jest jedyny temat dla młodych ludzi.
Podatki i koszty życia. I oczywiście bezrobocie. Ludzie widzą, jakie było bezrobocie przed 2015 rokiem i jakie jest teraz. To jest zupełnie oczywiste. To myśmy zwolnili młodych z podatku dochodowego do 26 roku życia, to myśmy zwolnili ich z ZUS-u do 26 roku życia, to myśmy dali budżetom rodzinnym wzrost tych budżetów o sto kilkadziesiąt procent.
Ale czy młodzi ludzie to docenili? No w wyborach parlamentarnych tego nie było widać. Może ważny jest wizerunek, żeby stworzyć specjalny wizerunek dla młodych ludzi, żeby nie być, no przepraszam pana bardzo, partią obciachu.
Ale panie redaktorze, musi pan... No, wygraliśmy wybory samorządowe, a pan dalej tkwi w 15 października. No szkoda. Dzisiaj mamy 7 kwietnia, w zasadzie 8 kwietnia i zwycięstwo Prawa i Sprawiedliwości wbrew wszelkim oczekiwaniom Platformy, bo młodzi zagłosowali zdecydowanie większej ilości na nas niż to było 15 października. Zostawmy 15 października, skupmy się na 7 kwietnia. To jest bezapelacyjne zwycięstwo PiS-u.
Tak, ja też abstrahuję od tych wyników wyborów, żeby tylko o nich nie mówić, no bo mamy w perspektywie jeszcze wybory europejskie, prawda, 9 czerwca. Co musiałoby się stać, żeby Prawo i Sprawiedliwość wygrała wybory europejskie, które zwykle wygrywają liberałowie z lewicą?
No też niezwykle, dlatego że jak pan przypomni sobie wyniki wyborów z 2018 roku, wygraliśmy je w cuglach, panie redaktorze, w cuglach, w cuglach.
No, wygrał Prawo i Sprawiedliwość, tak.
Zwróćmy na to uwagę, że mamy największą reprezentację 27 europarlamentarzystów, daleko z tyłu jest Platforma i pozostali. I tak będzie również teraz, jeśli utrzymamy naszą ciężką pracę i spotkania z ludźmi i będziemy pokazywać rzeczywistość, choćby taką, jaką ja pokazuję teraz w RMF-ie. Zdecydowanie lepsze budżety rodzinne, zdecydowanie mniejsze bezrobocie, zdecydowanie mniejsza inflacja, zdecydowanie niższe podatki, a Platforma to wszystko przewraca. Będziemy za chwilkę mieli wielkie ceny energii, będziemy mieli zgodę na Zielony Ład Platformy Obywatelskiej. To wszystko ludzie widzą, dlatego będą głosować na Prawo i Sprawiedliwość. My tylko jesteśmy w stanie przeciwstawić się nielegalnej migracji. Tego nie zrobi Tusk, dlatego wygramy wybory Europarlamentu.
Ale dzięki Koalicji Obywatelskiej Polska ma już na dniach otrzymać pierwsze środki z Krajowego Planu Odbudowy.
Przez Koalicję Obywatelską Polska nie wykorzysta 60% KPO, dlatego że bezczelnie, w sposób chamski blokowano Polakom pieniądze, które już dawno powinny być na rynku. Robiła to Platforma Obywatelska z PSL.
A teraz pan profesor wraca do przeszłości. Tak jak ja wróciłem do <laughs> wyborów parlamentarnych, pan też wraca do przeszłości.
Nie, nie. Pan redaktor mówi o rzeczywistości, która nas dzisiaj otacza. Dostajemy pierwsze 6 miliardów euro, które powinny już dawno być w Polsce i eksperci dokładnie o tym 6 miliardach mówią, że nie jesteśmy w stanie wykorzystać ich w ciągu następnych 2 lat, bo blokowano nam bezczelnie pieniądze. Co takiego się stało w Polsce, szanowny panie redaktorze, że odblokowano KPO? Tylko i wyłącznie polityczna decyzja von der Leyen i lewaków w Brukseli na wniosek Platformy Obywatelskiej spowodowała blokowanie tych pieniędzy przez wiele lat i brak możliwości ich wykorzystania w większości. To jest skandal.
No, Koalicja Obywatelska siłą przywraca praworządność.
No właśnie, siłą przywraca praworządność. Czy coś takiego się stało poza tabletką od 15 roku życia zawetowaną przez prezydenta i finansowaniem in vitro z budżetu państwa, co mogłoby spowodować zmianę postawy Brukseli? Nie, wyłącznie polityczna decyzja. Blokowano Polakom pieniądze przez lata na wniosek PO. To jest skandal i porażka Platformy Obywatelskiej.
Jeszcze wracając do decyzji prezydenta i tego elektoratu młodzieżowego, czy to nie jest uderzenie w elektorat młodzieżowy? Czy to wam nie zaszkodzi, tak jak zaszkodziła sprawa aborcji?
Pan redaktor myśli, że naprawdę cała młodzież w Polsce myśli tylko o tym, jak zażyć pigułkę od 15 roku życia dzień po?
No nie wiem, nie jestem młody, ale tak podejrzewam.
A mnie się wydaje, że nie. Mi się wydaje, że młodzi myślą o życiu, o przyszłości, o pracy, o rozwoju, o infrastrukturze, o pokoju i o bezpieczeństwie, a nie o pigułce dzień po od 15 roku życia.
Wróćmy jeszcze do KPO, bo rzeczywiście unijni eksperci mówią, że grozi nam taka klęska urodzaju, jeśli chodzi o inwestycje. Pan się tego obawia? Pan ma tak, że tak powiem, w soczewce Lubelszczyznę. Jakie tam problemy się pojawią w związku z KPO?
Problem się już pojawił, dlatego że to KPO powinno pracować od 2-3 lat w Polsce, a nie pracowało, bo blokowano je w Brukseli. Jeszcze raz powtarzam, nie zdarzyło się nic w Polsce, co mogłoby spowodować zmianę decyzji. Jest tylko polityczna decyzja Brukseli i dlatego jestem przekonany, że będzie niezwykle trudno wykorzystać te środki. Zresztą eksperci na to wskazują, nawet na 60% niewykorzystanych środków z KPO przez blokadę przez ostatnie 3 lata.
A jakie inwestycje na Lubelszczyźnie będą właśnie z tego programu?
Wszystkie, które będą dostępne. Proszę zwrócić uwagę, że jeśli chodzi o programy rządowe, oni je zamknęli. Nie będzie już programu inwestycji strategicznych. 96 miliardów złotych dostały samorządy na to. Panie redaktorze, na wschodzie i w wielu miejscach Prawo i Sprawiedliwość wygrywa te wybory samorządowe, dlatego że nie było w historii Polski do tej pory takiego rozwoju infrastruktury gminnej i powiatowej, jak w ciągu ostatnich 5 lat. Z rządowych pieniędzy, z programu inwestycji strategicznych, z Polskiego Ładu, z rządowego programu funduszu inwestycji lokalnych. Oni to zablokowali, więc tu się obawiamy, jak to będzie wyglądało. Będziemy wykorzystywać każde środki, które się będą pojawiały po to, żeby dalej rozwijać Polskę gminną i powiatową dla Polaków wszędzie.
Panie profesorze, a czym przekonacie do siebie mieszkańców metropolii? Bo tutaj, jeśli chodzi o wybory prezydentów miast, no, mamy taki papierek lakmusowy, że no, nie idzie wam za dobrze w wielkich miastach.
Jasne, nigdy nam nie szło za dobrze. No, wygraliśmy w Chełmie, jak słyszymy. Wygraliśmy w mniejszych miastach, jak choćby Poniatowa i to w pierwszej turze, jak choćby Kamionka w pierwszej turze.
No ale stracona Warszawa, stracony Kraków.
W wielu takich miastach, natomiast w wielkich miastach, proszę zwrócić uwagę, jest to zresztą przypadłość nie tylko Polski, ale Europy i świata zachodniego. Wygrywa w wielkich miastach lewica i centrolewica. Tak jest i w Chicago, i w Nowym Jorku, i w Paryżu, i w Berlinie, i w Warszawie, i w Gdańsku. Tak po prostu jest.
A z czego to wynika?
Z innego podejścia do życia ludzi mieszkających w wielkich metropoliach, w centrach wielkich miast i z nadreprezentacji w metropoliach i w centrach wielkich miast różnych mniejszości różnego rodzaju. Tak po prostu jest na świecie i tego nie jesteśmy w stanie zmienić w najbliższej perspektywie w skali.
A może powinniście się jednak bardziej przesunąć na lewo, w kierunku centrum?
Nie. Otóż my musimy utrzymać naszą tożsamość i stać na fundamentach. W przeciwnym razie zaszkodzimy Polsce, a Polska się rozwija dlatego, że to my stoimy na fundamentach.
No tak, ale żeby zmieniać, żeby te fundamenty umacniać, no to trzeba mieć władzę. Donald Tusk bardzo, bardzo sprytnie postępuje, prawda?
Ale wygrywamy.
Bo jednak no, też robi ukłony do lewicowego elektoratu i dzięki temu wygrywa. Tworzy koalicję z lewicą.
Panie redaktorze, to niech Tusk tworzy koalicję z lewicą, a my będziemy tworzyć koalicję z centrum i z prawicą. I taka będzie perspektywa. Przesunięcie w wyborach parlamentarnych nastąpiło o 4 punkty, 4,5 punktu procentowego, nie o 40 punktów procentowych. Wybory samorządowe pokazują, że wygrywamy po raz dziewiąty. Pomimo siepania nas przez Bodnarów i Tusków, wygrywamy te wybory, mimo że nam tego sondaże wcześniej, jeszcze miesiąc temu, w ogóle nie wieszczyły.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę, panie profesorze.
Ja panu dziękuję i wszystkim wyborcom, kłaniam się państwu wszystkim.
Przemysław, kłaniam się nisko. Przemysław Czarnek, poseł Prawa i Sprawiedliwości, były minister edukacji i nauki, był gościem RMF24. Miłego dnia życzymy.